Witam Was bardzo, ale to bardzo serdecznie, moi mili. Dziś opowiem o cięciu powojników, czyli clematisy. Jest przepiękna pogoda, słoneczko. Moje clematisy na razie są w cieniu, ale za chwilkę już słoneczko będzie je muskać i ja wtedy będę sobie cięła. Ale przed słoneczkiem parę słów Wam chcę przekazać. Moje clematisy nie są to jakieś takie, wiecie, wyjątkowe, że jeździłam mm, po szkółkach, jakieś tam odmiany szukałam i tak dalej. Nie. Po prostu to moje zakupy <laughs> powojnikowe to są takie, jak zobaczyłam gdzieś w sklepie, czy to był spożywczy, czy w jakimś markecie budowlanym. Podobał mi się kolor i ja je po prostu kupywałam. No i troszkę mi się ich uzbierało i przez pierwsze lata jak je ciąć. Ja je cięłam pierwszy rok, drugi rok, króciutko, tak z dziesięć centymetrów od ziemi, po to, żeby się lepiej zakorzeniły i żeby były bardziej takie gęściejsze. One wtedy miały, miały taki duży przyrost tych nowych pędów, tak od ziemi. Też kwitły, troszeczkę może słabiej, ale kwitły. A teraz przyszedł czas, żeby je ciąć według, według klematysa, bo nie wszystkie clematisy się przycina jednakowo. No i właśnie, jak to rozpoznać, który, który, jak ciąć wyżej, niżej i tak dalej. Trzeba je zaobserwować, jak kwitną. Ja swoje zaobserwowałam i już Wam mówię, jak to u mnie wygląda. Pierwsze clematisy to są białe, na środku mam różowe i niebieskie. I one stopniowo zaczynają kwitnąć. Białe kwitną na wiosnę, już w maju. Różowe na środku kwitną latem, a po lecie, bliżej jesieni, kwitną te niebieskie. No i jak teraz ciąć? <laughs> Stopniowo. Te, co na wiosnę zaczynają kwitnąć, obcinam tylko troszeczkę, skracam im czubki. Następne, te letnie, obcinam do połowy, tak na metr wysokości, a jesienne, tak mówiąc, tnę je przy ziemi.
I tyle. <laughs> I tyle z zachodu. Ja podejdę z kamerką i Wam pokażę tak bliżej, w którym miejscu będę je cięła i kiedy one kwitną. Bo teraz to tak nie widać ich za bardzo w tym cieniu. Po przycięciu, gdzieś tak za tydzień, może za dwa, no zobaczymy, bo teraz jeszcze mamy takie przymrozki i nocą, ale w dzień jest ładnie, cieplutko. Będę chciała je podsypać jeszcze kompostem. Troszeczkę wyłożę je jeszcze kompostem. No i później, gdy będą miały pączki kwiatowe, ja je podleję nawozem do klematysów. Moje klematysy dwa lata temu miały atak mszycy. No wtedy jeszcze ta mszyca była jeszcze większa, bo nie mieliśmy tej kratki i tam jeszcze od sąsiada rósł bluszcz taki zielony i na tym bluszczu i na moich klematysach dużo było tej mszycy, ale ja niczym nie pryskałam. W tamtym roku zauważyłam, że środkowe klematysy, te różowe, były troszeczkę te kwiaty drobniejsze i miały dużo dziurek na tych płatkach. To chyba jakiś wciornastek. Nie znam się na tych <laughs> szkodnikach, ale tak przypuśćmy. No i by teraz w tym roku by się przydało je troszeczkę czymś zabezpieczyć przed tymi szkodnikami. Ale ja w swoim ogrodzie nie stosuję żadnej chemii. I dlaczego? No bo kochani, no <laughs> nie ma co tu tłumaczyć dlaczego, po prostu nie chcę tej chemii i tyle. Z wiosną zaczynają kwitnąć wszystkie kwiaty, krokusy, żonkilki, tulipany, porzeczki i moje pszczółki wtedy grasują. Moje te murarki, mamy tu dwa domki i one się żywią tu na tej działeczce. No to jak ja mogę pryskać takim, taką chemią? No nie, ale popytam się może gdzieś w jakimś sklepie, może coś na bazie oleju. Zobaczę, co mi mąż powie, bo mąż jeszcze przyjeżdża w marcu i będzie drzewka pryskał jakimś miedzianem. To też chyba jest na bazie oleju. Może to by dał do klematysów? Nie wiem, byście mogli mi podpowiedzieć, jeżeli coś wiecie na ten temat, żeby nie dawać takiej chemii, a żeby je troszeczkę wcześniej zabezpieczyć. Będę Wam bardzo wdzięczna. Tak, kochani. No i dlaczego ja już teraz tnę? Bo te cięcie mi się zejdzie tak na trzy tury. <laughs> Tak. Ja chyba ich tak za pierwszym razem nie obetnę, dlatego że moje powojniki są na siatce takiej żyłkowej i one są bardzo takie, wiecie, poplątane i ja będę ciapać, ciapać, będę, <laughs> wiecie, łuskać, będę się pozbywać i to jest taka będzie żmudna praca przy nich, no ale powolutku, ile zrobię, tyle zrobię.
A, i co jeszcze jedno? Co ja jeszcze robię przy tych powojnikach? Te powojniki rosną nam do dwa metry, trzy, cztery metry nawet. A moje ogrodzenie, no może ma metr sześćdziesiąt, no góra metr osiemdziesiąt. No i jak to, jak one takie trzy, cztery metry? Gdy one wypuszczają, ja każdą gałązkę, no nie każdą, nie? Ale przeważnie, jak są te młode gałązki, ja je przyczepiam raz na prawo tą gałązkę, raz na lewą, raz na prawo, raz na lewo. I takim wężykiem idę, żeby tu było tak gęściutko i żeby ten długi pęd nie rósł mi tak od razu, tak? Tylko po prostu, żeby on tak szedł. I wtedy więcej mam kwiatów tu właśnie w tej partii dolnej. A później jak już dojdzie do końca, niech rośnie jak chce. <laughs> To ja tak właśnie prowadzę swoje powojniki. A teraz, moi mili kochani, przekręcę Wam kamerkę i pokażę tak mniej więcej z bliska, jakie będę cięła. A już ja stwierdzam, że mogę je ciąć, bo już się pojawiły pączki, pączki liściowe. Nie kwiatowe, tylko liściowe. To zapraszam. Najpierw sobie wezmę taką deseczkę, podnóżkę, deseczkę, no bo jak tu wejść na tą rabatę? No właśnie. Jeszcze dopóki tu, gdzie jest miejsce? A tu jest miejsce, bo tu będzie ostróżka w maju posadzona. I już Wam pokazuję moje klematisy. Zobaczcie. To są pąki liści. O, proszę bardzo. I tu mam dwie odmiany białych. I co? Nóżka na deseczkę. Oj, chyba jeszcze jedna by się deseczka przydała. I te białe, one tu tak, to ja po prostu tylko im takie, o, tak gdzieś z tyle, tyle dosłownie ciapnę. O, i to wszystko zdejmę i te liście, te wąsy będę tu obcinać. O, to te też już mają pąki liściaste. I to będę tak sobie oczyszczała. I każdy pęd, który taki tutaj będzie, będzie czubek, bo on jest tak poprowadzony, zobaczcie, tak o, na boki, to te czubeczki sobie tutaj będę przycinała. O, i będę czyściła. Natomiast Te następne, te są białe. Ja tu później dosadzałam jeszcze inne odmiany, bo tu nieraz mi coś tam wypadła, jakaś gałązka, bo był ten, jak on się nazywa, to tak usycha ta gałąź, się robi taka sucha. Oj, wyleciało mi z głowy, no ale dobrze. Te natomiast przytnę tak gdzieś w połowie. Tak tutaj, żeby z osiemdziesiąt centymetrów zostawić od ziemi. To tu będę cięła na takiej wysokości. I te tak samo na takiej wysokości oczyszczę z liści. Natomiast tutaj ta cała gromada, co mam, to są bardziej one takie najpóźniej zaczynają kwitnąć. Ale też kwitną jeszcze i tamte kwitną, tamte kończą kwitnienie, jest parę kwiatów, a tu się zaczynają takie niebieskie. No to te to już przytnę, kochani. O, dosłownie tak tyle. O, mogę Wam tu pokazać. O, tyle poprzycinam. Jeszcze oczyszczę tu właśnie ze wszystkiego. I to wszystko muszę też pociąć i powolutku z tej siatki zdejmować. No i z góry. I tak będę czyścić te klematisy.
Tak przyjemnie się pracowało, że nie sądziłam, że ja wszystko ogarnę, ale takie tempo dałam, że uh, może tak niedokładnie z tych liści, ale może być. Tutaj jesienne, tak te późno, co tak kwitną, to jest tak króciutko przycięte, wyczyszczone. Później tutaj są te letnie, na każdej gałązce już takie pąki są, przycięte tak wyżej. No i te, które w maju kwitną, tylko czubeczki poprzycinałam i te boczne, suche gałązki powycinałam. No i zrobione. Jejku, a myślałam, że ja będę za trzy dni to robić. No fajnie, fajnie, cieszę się, ale cebulki, zobaczcie, czosnek ozdobny, tak wychodzi. O. Że nie było gdzie tej deski po-, położyć i dobrze, że teraz zrobiłam, bo bym nie weszła w te cebulki później, w te kwiaty. No ale teraz, teraz kochani, wyjmę pierwszy raz krzesełeczko i chyba pójdę tam do kaczorka, gdzieś tam w taki cichy kącik sobie usiądę i pierwszą kawkę wypiję na działeczce. Bo jeszcze słonko świeci, a tak, <laughs> takie mam pragnienie na kawę, a jeszcze na dworku, na działeczce. Uh, <laughs> będzie super smakowała. Kochani, to już będzie na tyle w tym filmiku. Życzę Wam dużo słonka przede wszystkim. No i dajcie znać, czy już wchodzicie w swoje ogrody, ogródki, w grządki, czy już coś robicie, czy jeszcze czekacie, czy Wam pogoda nie pozwala. Kochani, i chciałabym Wam powiedzieć, powiedzieć, zaprosić Was za tydzień na, ten, na filmik w niedzielę, bo będzie wyjątkowy, bo będzie pełen emocji. Zapraszam Was serdecznie. Cześć.